Pasieka wywieziona do lasu. Dzisiaj rano ją wywiozłem. A to tylko na razie sześć uli dowieźć. Trzeba będzie za jakiś tydzień może dowieźć kolejną partię. Zobaczymy, co się będzie działo, ale widać, że, że jest jakiś ruch. Chyba pszczołom się podoba, bo widać, że sobie nalatują ładnie. A dookoła co tu może się, co tu może kwitnąć? Na pewno kwitnie jeszcze borówka, z tego co widzę, ale pewnie powoli zaczyna się gdzieś jakaś spać. Widać, że pszczoły gdzieś z, z daleka nalatują. Dlatego trzeba będzie dowieźć kolejne ule, bo chyba, chyba jest jakiś pożytek leśny, fajny. Pszczółki, jest późna godzina, osiemnasta po osiemnastej, a, a tu widać, że, że ładnie to wszystko wygląda. Zobaczymy, co tu tak naprawdę się dzieje. Tu widać kwitną już kwitnie borówek, borówka brusznicy, a tu pszczółka tam penetruje sobie. Dlatego, dlatego widać, że jest jakiś tych pożytek. A tu jest pełno wszędzie dookoła borówki. Jesteśmy w lesie. Tydzień temu wywiozłem te ule tutaj do lasu. Sam nie wiem, na jaki pożytek je tutaj szykowałem, ale bo dokładnie nie znam tutaj tych terenów leśnych. Ale widziałem, że jest sporo borówki, są podmokłe tereny i, no i liczyłem, że coś pszczoły przyniosą mi. Dzisiaj tutaj do nich zaglądam po tygodniu czasu i widzę, że jest dobrze. E, minął tydzień i miałem dowieźć kolejne rodziny, ale jakoś nie było czasu.
I widzę, że jednak trzeba będzie dowieźć przynajmniej jeszcze jeden taki zestaw, bo po tym tygodniu widzę, że tutaj ładnie, ładnie te pszczółki pracują i widać, że, że jest miodek. Zrobimy sobie tu miejsca trochę. Wyjmiemy z jedną ramkę. Nie mam podkurzacza przy sobie, ale mam psiknę, psikadełko. Psiknę im tak, żeby się schowały. Nie wiem, czy jedną ręką podniosę taką ramkę, bo widzę, że ona jest dobrze dobita miodem, tak. No i ta rameczka, jak widać, cała pięknie zalana miodzikiem. Miodzik taki dosyć ciemny, więc, więc dobrze. Samo. I trzeba będzie szykować kolejne rodziny i przywieźć je tutaj do lasu, niech, niech noszą, bo, bo pożytek jest fajny, a szkoda, żeby, no żeby stały na innym pasieczysku i, i po prostu się leniły, bo tam w innych miejscach nie, nie, nie ma, nie ma takiego pożytku, z tego co widzę. A tu jest bardzo ładnie.